Widzowie, nagrywamy to od razu na spontanie. Mamy taki pomysł na pranka. Jestem tutaj z Pandą i on ma za zadanie poprosić Damiana, żeby dał mu tablet z kontem w Brawl Stars. Tam będzie konto Damiana i wtedy bierzemy ten tablecik, uciekamy gdzieś i robimy jakieś grube rzeczy na koncie Damiana.
I uciekamy, no.
Wkradniemy mu się na konto, zostawiajcie łapy w górę. I co? Próbujemy, nie ma co zamulać, lecimy.
No.
No właśnie widzowie, ja wam tylko powiem, że naprawdę ten odcinek wyszedł mega grubo, więc oglądajcie do końca i zostawiajcie łapy w górę, jak chcecie więcej odcinków tego typu. To zależy od was, jak będę widział, że jest dużo łapeczek, to one będą. No i tutaj szybko wyświetlam dziesięć losowych subskrybentów mojego kanału. Jak też chcecie być pokazani w kolejnym filmiku, wystarczy mnie subskrybować. Pamiętajcie o tym, że każda osoba, która kupi coś z kodem torii w sklepie, też jest pozdrawiana na filmie, więc wpisujcie kodzik w sklepie Brawl Stars, a teraz już lecimy.
Fajny iPadzik, różowy.
<laughs> Nara, wbijamy cię na konto, mordo. Szybko widzowie, szybko do pokoju. Dobra, zamykaj to stary na klucz. No, jesteśmy już bezpieczni.
Chyba.
Dobra, pokaż to konto w ogóle, co on tu ma.
Dobra, stary. Ej, to jest jego konto, czy to w ogóle jakieś inne jest?
W ogóle jesteśmy w jego pokoju, patrzcie jakie studio, ile tu jest fajnych rzeczy, zaraz wam to pokażemy. To jest jego?
Dobra.
Zobacz jakie to jest konto w ogóle.
Co robimy, chłopie, patrz, zmieniamy ikonkę gracza.
Legenda Damian, od razu ikonkę mu walisz?
No chłopie, wszystko zmieniamy, patrz co tu się dzieje.
Ale jakąś głupią taką mu ustawę.
Pięcioletni jak Bambik.
<laughs>
<laughs> Sławę mu wyłączymy.
O kurczę. Z jego sprzętu skorzystamy, ja myślę, oj, myślę, że to będzie dobry deal, dobra.
Co tu chcesz zrobić?
Chciałbym jakoś to fajnie ustawić, żeby jeszcze lepiej to widzowie widzieli. Ty czekaj, jak to się ustawia wszystko? I dobra, chyba wszystko dobrze widać. Patrzcie, my tu jesteśmy z Pandą.
Jest, normalnie chłopie nagrywamy.
Siemanko. <laughs> To jest jego konto.
Wszystko jest.
Więc dobra, lecimy, już daję wam normalny obraz.
Dobra, no to co mu robimy? Tutaj normalnie wjeżdżamy, karta bitewna.
Lecimy, widzowie. Ej, na początek, wiesz co? Weź mu, pozmieniaj tak, żeby to było brzydko i zrobimy ocenkę konta.
No. Dobra.
Dawaj, dawaj.
Brzydko, chłopie, nie wiem, to jest chyba brzydkie takie.
Oj, to jest najgorsze, jakie może być.
Takie bambiki, nie?
No, bez kitu.
Jak się zmienia tu drugie? A tu się zmienia, dobra.
Ty, bo on ma tu mikrofon.
Ustawiamy mu takie.
Patrz to.
Normalnie. Ale to tam i tak nas dobrze chyba było słychać, no.
O. Myślisz, żeby łapało?
Dobra, tu mu zmieniamy jakąś emotkę. Ta jest za dobra, Mecha Mortis, uważam.
Nie ma szans, żeby... Ej, ty, on tu się dobija.
Nie no, stary, on nie wejdzie, jest zamknięte.
Poczekaj. <laughs> Czekaj jeszcze chwilę, stary, musisz chwilę poczekać. Później cię zawołamy.
Ja mu zmieniam widzowie na szybko, nie zmieniam.
<laughs> Dobra, za pięć minut cię zawołamy, spokojnie. <laughs>
Ej, dobra, zmienimy mu kolorniku, chłopie, żeby taki jakiś brzydszy był.
Oj, no. Żeby nie... Ej, biały, tak, idealnie.
O, biały, no. No i teraz chłopie G.
Ale będzie wkurzony na nas trochę, coś czuję.
Tu już nic nie możemy zmienić. Nie no, ulubionego zadymiarza mu zmienimy oczywiście.
A kogo byś dał?
No jakiś chłopie czaka, no to gra czeka, nie to jakiś chłopie, wiesz, w ogóle jest.
Dobrze, że to robię z Pandą, bo to jest specjalista od psucia kont, nie?
Tu trzeba też, tu też zmienimy na chłopie, nie wiem, Hanka. Myślę, że on lubi Hanka, to jest taka dosyć dobry, po, dobra postać teraz, nie?
Tak myślisz? Dobra, i ładnie to wygląda. W ogóle oglądajcie do końca, nie?
Będzie git. Ale nie, nie, czekaj, czekaj, ale bez przesady, no chłopie, szanujmy się, ale żeby on miał skina wybranego, chłopie, bez skina, bez skina, jest dobrze, coraz lepiej już to wygląda.
<laughs> I teraz jest pięknie. Dobra.
Yy, w ogóle chciałem, żebyś ocenił jego konto. Dawaj.
Żebym ocenił jego konto?
W skali od jeden do dziesięciu co byś mu dał?
Dobra, profesjonalna cena, no słuchajcie no. trzydzieści trzy tysiące pucharków, no Bambik, no Bambik, no nie ma co tutaj mówić, trzy tysiące wins na trójkach też malutko, no tak przynajmniej dwadzieścia tysięcy trzeba mieć. Winy na solo też poniżej tysiąca, dwuosobowe no tak z trzy tysiące dwuosobowych.
O.
Akurat plusik, no pasę ma dosyć spoko nawet. No ale no takich bambiczkowych pucharkach no to się nie dziwię, że nabił.
dwadzieścia sześć, solidna.
No rangi, no jest tutaj ta trzydziestka piątka wyboostowana, no wiadomo.
<laughs>
No trzydziestki też są wyboostowane, no na solo by nie wbił. To myślę, że każdy wie.
Okej.
Dwudziestki piątki jakieś są, tutaj podobno jakaś chyba z widzami ostatnio widziałem na live wbijana, to akurat ładnie, ładnie.
O proszę, no to, no to szacun, no.
No takie dwudziestki, dwudziestki, no spoko.
Ty w ogóle sorry, że przerwa, ale kupię mu jakiegoś skina może. Coś, coś mu wydam.
Dobra, dobra.
Pan ile ma gemów, pokaż. Sorry, że tutaj wyjdę. Co jest, chłop ma tysiąc sześćset.
No, tysiąc sześćset gemów, mocny.
Nie no, wszystkich mu nie wydamy, bo się wkurzy strasznie, nie?
No.
Wolę tak nie ryzykować.
Ej, dobra. Czekaj, ale jeszcze te rangi zobaczmy. Nie, no stary. Ej, co jest? Co się stało?
Ej, żeby on nam nie wyłączył możliwości grania w Brawl Stars.
Ej, on chyba z czegoś innego. Dobra, nie, ja wczytuję ponownie w balonach. Najwyżej mu konto zbanują widzowie.
Co jest?
<laughs> Jaki problem. Dobra, jesteśmy z powrotem.
O kurde.
Yy, co on tu ma, moi drodzy? Co on tu ma? Dobra, musiałby wbić wszystko na dwudziesty rank.
Ej, idzie chyba.
No nie, co jest?
Co chcesz znowu?
Dobra, on nie wejdzie.
Ej, czy wy mi na Brawla wchodzicie?
My jesteśmy cały czas stary na twoim Brawlu, spokojnie.
Nie, spokojnie. Nie no, musiałby wbić wszystko na dwudziesty rank.
Mam nadzieję, że to będzie antyprank, a nie jakiś prank.
No pewnie, wiadomo.
<laughs>
No, na pewno musiałby wbić wszystko na dwudziesty rank, żeby to też ładnie wyglądało, bo te wcześniejsze rangi to tak średnio wyglądają. Nie, no nie jest aż tak źle, nie?
Dobra.
No ale mogłoby być lepsze, takie pięć na dziesięć bym powiedział.
Yy, Okej, ale zróbmy mu też w sumie coś miłego. Ja bym kupił mu w ogóle jakąś tutaj, jakiś spray esportowy. Ale który bierzemy?
To zety, chłopie, wiadomo, no.
Zety? No trzeba wspierać Polaków.
Ma zety.
Ej, to jest w ogóle jakiś nowy, tych wcześniej nie było.
Co to jest?
Nowa drużynka, właśnie słyszałem o nich.
Jaka?
<laughs> Nie, nie powiem ci jej nazwy, ale będę wiedział za niedługo.
Haha, okej.
Dobra.
A to od kogo jest? Od Clasha?
Luminosity to jest, nie, no to jest Luminosity, to jest Zeta.
A nie. Myślałem, że od Clasha.
No dobra, weźmy mu tą Zetę, myślę, że się ucieszy z takiego spraya, nie?
Dobra. Lecimy, chłopie, normalnie. sto pięćdziesiąt złotych wydane, nie mogę.
Co? Wszystkie gemy wydane na koncie Damiana?
Co jest?
Dobra, odebrany. I, i weź mu zmieńmy kod od razu, bo ma kod Damian.
Bez kitu.
Widzowie, jaki mu wpisujemy kod? To jest dobre pytanko. Ja znam taki sekretny kod. Myślę, że widzowie go mogli nie znać.
Dawaj.
Dobra, od razu go zmieniamy.
Jaki sekretny kod?
Patrzcie to. S, P, I, K, E. Normalnie kod Spajki to działa, widzowie.
To niezły kod Spike.
<laughs>
Chłop, co Spike'a wspiera.
Zobaczymy, zdziwi się, jak będzie miał Spajka.
Mocny ziomek, dobra.
Dobra, co byśmy mu jeszcze zrobili takiego? Może w, z karnetu coś odbierzemy.
Z karnetu co możemy odebrać?
Stardropy zobacz, czy ma na końcu jakieś.
Ma na pewno.
Musi być tu, widzowie. Czekaj, tu przyspieszyć się, jak tak wbijesz chyba.
No bez kitu w sumie można tak.
<laughs> No to z dwa byśmy mu odebrali, jednego ty, jednego ja.
Mamy. Dobra, lecimy normalnie, chłopie, pa.
No.
Ja chłopie znam taktyki, ale dobra. No taktyka, taktyka widzowie.
Nie zdradzasz ich? O, jeee.
Ale dobra, Epic jest fajny, no.
Epicki, epicki, no widzicie, ja mam szczęście, dwadzieścia cztery skiny już chyba dropnąłem ze Star Drop, więc jest dobrze, uwaga, co wyleci, proszę państwa, no punkty mocy, punkty mocy.
Ej, to mega dużo. Ale da się skipnąć animację, jest dobrze.
No, mogłoby być lepiej.
<laughs> I zobaczmy, może ja będę miał większego farta.
Okej, co ty, co ty dropniesz?
No chyba nie.
<laughs> Rzadki.
A, dobra, mogło być gorzej, nie?
O, dobra, bardzo rzadki, no nie najgorzej, nie najgorzej.
Więc na spokojnie, dobra.
Okej, pięćdziesiąt parę.
To ty tam coś dalej działaj, panda, a ja robię lekkie cięcie.
Dobra.
I pokażę wam, co on ma tu w pokoju normalnie. To jest jego stanowisko, możecie kojarzyć z odcinków. Ile to jest gadżetów z Brawl Stars? Napiszcie w komentarzu, które z nich najbardziej byście chcieli. Gdybyście mogli mieć jakieś właśnie takie, bo to naprawdę jest nawet ta kula Spike'a, też ją mam. Ej, megafon! Muszę coś na nim powiedzieć. Ty, ale nie wiem totalnie, jak go się włącza, dobra. Zostawcie! Nie, nie działa. Chciałem powiedzieć, żebyście zostawili suba, więc jak możecie, to subskrybujcie. No i tu ma też dużo innych fajnych rzeczy. Nawet jest szalik Edgara. Ej, ten szalik naprawdę giga mu zazdroszczę. Co to jest? <laughs> O, to jest też od Edgara, więc to jest jakiś fan Edgara chyba. Ale ładny rysunek Spike'a. No, spoko. Wracamy do Brawla, bo jeszcze coś mu trzeba zrobić. No dobra, widzowie, teraz obiecałem, że jeszcze jakiegoś skinka kupimy. Ale no, trochę mu tam namieszaliśmy z tym profilem, pozmienialiśmy na brzydko, więc tak jak mówię, coś miłego bym teraz walnął. Dlatego biorę sobie...
Ale dostał pinzety, to chyba fajnie, nie?
No, będzie się cieszył, ale tak jeszcze, żeby nie był zły na pewno, bo jednak mu to wzięliśmy tak...
No. Może fajny skin, ale do słabej postaci. <laughs> Co ty na to?
<laughs> To też ma potencjał.
To, to jest dobry pomysł.
Niebieski, żeby nie szaleć. Myślę, że niebieska rzadkość i tu musimy coś wybrać.
Okej.
Um, jest kilka takich, których nie ma odblokowanych. Burger Lu jest spoko. Bluszczowa B L, co o niej myślisz?
No, nie najgorszy. Bluszczowej nie mam. O, to jest bardziej taki O G skinek, bo on był kiedyś z tych archiwalnych.
Kto? A no, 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 Boombox Brock też.
No, więc to jest spoko.
Ale zobaczmy, co jeszcze ma na końcu. Zjedźmy do końca. Elegant Lu mi się podoba na przykład.
No, też jest fajny.
Ej, jest ten nowy skin. Ale może oni będą go chcieli.
Kurczę, ale on jest taki...
Mi się on nie podoba na przykład, nie?
No, mi się też nie podoba.
Więc ja bym go nie brał na pewno.
Gumisiowej nity nie ma z karnetu, ona fajna jest, bo zmienia też, no.
Kurczę, ona jest bardzo ładna. A to jest też kozacki skin jak za tą cenę. Widzowie, napiszcie, kogo wy byście wzięli.
No, nie najgorszy.
To jest, to jest fajne, nie?
O, ten jest mocny, no.
Może go weźmiemy.
Ten jest naprawdę mocny, ja go mam, nawet w tym drugim kolorze też go mam.
Dobra, ja bym go wziął. Uuu, to zaszalałeś.
Zarąbisty jest.
Dobra, ale jeszcze Zombibi.
No, dropnął mi ze Stardropa w obu kolorach.
<laughs> Zombibi, co myślisz?
<laughs> Rację, drop. O, no fajny, ej, ten jest naprawdę spoko.
Dobra, to gramy w trzy po trzy, jak ja wygram, bierzemy Zombibi, a jak ty...
Dobra. A jak ja to ten kiełek, no, dawaj.
Kiełka. Dobra, widzowie, trzy po trzy. Aha, czyli Zombibi.
No, najgorzej.
Dobra, no to co? Za gemy czy za błyskotki myślisz lepiej? Co by... Nie no, gemy, bo gemy...
Zagemy, bo mam więcej, no.
Mm. Dobra, bierzemy gemy.
Błyskotek ma... A, w sumie ma prawie limit. siedem tysięcy jest w limicie.
Dobra, lecimy, proszę bardzo.
Let's go, widzowie.
Zombibi kupiona.
Jeszcze tutaj Supercell Make'a, fajnie, fajnie.
Dobra, ej, no to co, to chyba teraz go po prostu wołamy i mu pokażemy, co mu pozmienialiśmy, nie?
Ale nie, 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 nie.
Jeszcze nie?
Ukrywamy mu to, niech se sam znajdzie.
Aha, dobra. <laughs> Zapraszamy pana, zapraszamy.
Co się dzieje? Nie nagrywacie?
No, trochę się włamaliśmy na konto. O Jezu.
Ło.
Znaczy, no dostaliście ode mnie pozwolenie, no. Żeby nie było, że, że to jest włamanie, bo tak nie można robić, że pan jeszcze robi jakieś rzeczy niefajne.
To nie jest też ta, to nie jest też tak, że ten...
Ja wiem, że chłopaki by mi tu czegoś bardzo złego nie zrobili, ale na pewno chcą mnie prankować.
Chyba.
Siadaj na środek, zapraszam.
<laughs> Nie wiesz na pewno.
Myślę, że to nie będziesz taki niemiły prezent, nie?
O, już widzę, że mam jakąś ikonę ustawioną na profilowe. Dobra, chłopaki, pierwsze co mi się rzuciło w oczy, to ta ikonka, że mam tutaj za pięć lat ustawione.
A to jest największy bambik z taką ikonką, wiesz o co chodzi, nie?
Znaczy, no tak, no najnowsze, najnowsze. Dobra, a gdzie jest mój, ten mój fajny od Larry i Lori?
Gdzie to jest?
Nie ma, usunęliśmy cię.
Nie ma.
Ja, ja, to nie da się, no nie można tak.
Normalnie. Ale jak się nie da, da się.
Co ty gadasz?
No stary, normalnie.
Dobra, nie bejtuj.
Chłopie, nie ma, że jej.
No nie masz, nie widzisz przecież tego.
<laughs> Jest, jest, dobra, jest, wraca. Kolorniczku mi... Co jest? A czemu ten nick się nie świeci? Ja nie mam karnetu? Nie, co wy zrobiliście? Czekaj, bo już... Czemu ten nick? Aha, dobra, tu mi zmieniliście, bo już nie pamiętam, nie?
Dobra.
Bo to zawsze było, dobra, no to sobie to od razu zmienię. Yy, karta bitewna jaka potężna.
Ale ładną masz akurat.
Yy, Wi-Fi nie ma, dobra, no ostatnio szwankuję, więc się zgadza. Czy coś mi tu jeszcze pozmienia? A wyłączyliście mi tego. No okej.
Ale czujny, wszystko znalazł, co to nie?
Ty, no dobry, no.
Okay. Co mi tutaj jeszcze zrobiliście?
Kurde.
No tego mi się nie chce teraz ustawiać, to się potem pobawię.
To to nie jest aż takie ważne.
Dam sobie, o, prawo to ja niech tu będzie.
Dobra.
Um, widzę, że gemów brakuje.
Ty, dobra.
To mi się nie podoba.
Nie zauważył jednej rzeczy, więc jest dobrze.
Gemy, gemy ci oddam, stary.
Jakiej, że Hank ma dziesiąty level?
Nie, już wcześniej w tym, co sprawdzałeś.
<laughs>
W profilu jakby.
mm, profilu? Co? Niby. A że Chuck jest ulubionym brawlerem. No co, no, no spoko, no. Jeździ sobie, co prawda mam na nim najmniej pucharków, ale no może być.
No dobra, to kolejna taka rzecz, którą no widzisz, że już nie masz gemów, co nie?
Mm. No skinek został jakiś kupiony na dziewięćdziesiąt dziewięć procent.
Skinek? W sumie nie tylko skinek.
Sklep się świeci na nowość, więc tu nic nie kupiliście. Yy... Zeta jest kupiona, dobra, widzę.
Jest, tego nie miałeś wcześniej, nie?
Ale to jest spoko i tak bym sobie tą Zetę pewnie kupił.
Ale patrz ciekawostkę od razu, patrz, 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 nowy team wleciał, wcześniej go nie było.
Okej.
Od tego sezonu wjeżdża.
O, o proszę, dobra. No to tutaj caster profesjonalny daje fajne ciekawostki. Super, ale fajnie, że mi Zetę kupiłeś. Będzie jak kibicować Gero i tak dalej.
Tak, będziesz sobie mógł tam pryskać, fajnie.
Czy tu się coś zmieniło? Nie.
<laughs> Aż tak dobrze to nie ma, nie przesadzaj.
No, nie, no nowego brawlera tutaj nie dostanę.
Panie.
Ale widzę, że mam fajny kod od Spike'a. Spike jest spoko.
Tak, tak, tak.
Co tu się dzieje dalej? Dobra, nie kupiłeś mi tej piskliwej nuty, dobrze, bo mi się nie podoba za bardzo. Pewnie tu jakaś była dzika oferta, którą mogliście też kupić, bo tam to kosztowało tylko dwadzieścia dziewięć gemów.
No więc coś tu jeszcze musieliśmy wydać.
Więc coś tu było, tak.
Teraz wejdź w zadymiarzy, bo ich jest dużo, to ci podpowiemy, do jakiej postaci ci kupiliśmy po prostu.
Okej.
Ym, powiem tak.
Mm, ale to w sumie lepiej by było, jakbym sobie... Możesz mnie jakoś nakierować, nie konkretnie mówić postać, nie? To panda dobry jest...
Okej.
Rzadkość może.
O!
Rzadkość?
Epicka.
Epicka, dobra, no to wiesz.
O, epic, dobra, no to po rzadkości. Dobra.
Zobaczymy, czy szybko ci go znajdzie, bo trochę tych epików jest w sumie.
Mm, co, Edgar? Edgar?
Nie, no dobra, Edgara ci odrzucimy, bo to od razu nie.
<laughs> Dobra, dolary Lori nie mogliście mi kupić, do perły też nie. Nie, że do perły mogliście, chyba że go trafiłem. Nie, trafiłem ten vintage.
Nie, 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 tu nie kupowaliśmy akurat.
Dobra.
Zobaczymy, czy zna swoje skiny w ogóle, nie?
No.
Mm.
Ale jest dużo epików.
Może kogoś, może kogoś do Gale'a? Nie, handlarza miałem, wszystko się zgadza.
No tu masz też dużo takich, to...
Wydaje mi się, że do tej Pipery mogliście mi coś kupić, na przykład.
Aż tacy mili nie jesteśmy.
Nie.
Bez przesady, no.
<laughs> Dobra, no ja tutaj liczę, że to jakiś antyprank był, nie?
No tu już epików nie ma.
Ale no...
Epiki, epiki, panie.
Okej, okej, dobra. Epiki mówisz. Mhm. No bo coś nowego nie, też nie wpadło. Oj, to może być ciężkie. A coś z tą postacią bardziej?
Krótka nazwa.
Ma hi- hypercharge'a.
O, ma Hypercharge, no to nie ta. A do tego i tak mam fa e, fajny ten skinek. E, Bibi, tak? Do Bibi, coś... Nie, do Bibi nie. Okej.
Nie, no człowieku, dobra, cofaj, cofaj.
Mm. Jak to?
Bibi, sprawdź dobrze, stary.
Tak?
No kogo nie miałeś?
Nie miałem z Bibi?
Nie miałeś!
Nie miałeś Bibi.
Ej, ja jestem pewny, że ją trafiałem.
Jest nagrane, może nie na twoim koncie.
Nie miałeś, jest nagrane.
W sensie, tak, może na, na dajcie mi chrupkę albo coś, nie?
Ale ładny skinek właśnie, nad nim się zastanawialiśmy.
Ale ogólnie git. Ale on, on kosztował, bo już nie pamiętam.
siedemdziesiąt dziewięć gemów, więc jak za tą cenę to jest spoko, nie?
siedemdziesiąt dziewięć gemów? No, Do rotacji!
I hejtuję na tych.
No ale no patrzcie, co ja tu mam. Admiros mi takiego skina zafundował tutaj na odcinku.
No ja wiem, no.
No ten jest
To jest trochę lepszy skin.
Piratka, topka, nie?
mocny, ten jest mocny.
No ale co, no jest zombiaczek, git.
Też jest ładny, bardzo ładny skinek.
A dobra, a zobacz, czy masz skina jakiegoś do, sk- do tego, do kiełka.
Do kiełka?
No.
O, do kiełka?
Tak, właśnie się zastanawialiśmy.
Czekajcie, gdzie jest kiełkson? Tu będzie gdzieś.
Był wyżej.
W mitykach, nie? Musi być, dobra, jest.
O jest, po lewej, no.
Okej, wypaczony.
A coś tu jest też, no.
Ej, do kiełka są takie skiny, które mi się bardzo podobały.
A, ale myślę, że... No.
Kurde, to no to jak nic.
Który? Które?
Dobry wzięliście?
Który?
Nie, my nie wzięliśmy właśnie w tym problem.
Nie kupiliście żadnego?
Ale który?
Bo ja mam w ogóle teraz hiperdoładowanie do kiełka, więc fajnie by było go nawet ulepszyć i sobie nim podziałać. Nie, nie kupiliście nic.
Ale który?
No.
Okej.
Bo tu masz zresztą.
Mam, mam. No właśnie patrzcie, mam tutaj, nie wiem, tego księżycowego. On jest też mega słodzia słodziakiem, ale on był na jakichś promocjach, to ja też tak sobie czekam, żeby, żeby znowu go zgarnąć z jakiejś promocji czy coś.
Tak, to, to nie ma co.
Te można trafić normalnie ze Stardropów.
O nich myśleliśmy, graliśmy w trzy po trzy o to, którego bierzemy, nie?
O nich, no. Albo to, albo Zombie Bee.
Tak, i nie wiem...
No.
Aha, dobra, no to chyba lepiej siadło, chociaż też animacje ma fajne.
Też są spoko nawet.
Ale no mam tego tropikalnego po odcinku z tobą <laughs> ostatnim na przykład, on jest mega wychillowany. No i mam jeszcze tego wypaczonego, który jest y, mega wariatem.
No i no spoko, no wiesz, taki luźny prank, myślę, że coś tam sobie dostałeś na konto.
<laughs> Nie no co no...
Ja ci oczywiście te gemiki przeleję, żeby nie było widzowie, że to jego gemy wydaje od razu, które miał.
Odzyskał sto osiemdziesiąt gemów?
<laughs> Tak, będzie, będzie.
Dobra, za Zetę nie musisz, za, za Zetę nie musisz, bo ja tak bym sobie kupił.
Okej.
W ogóle ten sklep mi cały czas się świeci, że tam jakaś nowość na mnie czeka, ale ja nie wiem, o co tu chodzi, ej. Chyba że, a, może o to chodzi. Ale no przecież kupiłem Zetę, to znaczy wy mi tu kupiliście. Nie, dobra, no...
No nic, no. No więc, no, to tak wygląda ten odcineczek, widzowie.
No, całkiem spoko.
Jak coś, to kiedyś do pandy jeszcze wbijemy i mu zrobimy <laughs> włam na konto.
Haha.
Siemanko, widzowie.
No to co? Siema!
Yo!
Siema.